Kurwa, się tu zeszło tych zombiaków.
To olej ich i chodź. Jakbyś wybiegł w stronę tego helikoptera, to ja poszedłem na prawo, pod kątem 90 stopni.
Dobra. Czyli tak jakby w stronę tego nowego soboru szedł.
Tak, tak, dokładnie. Wzdłuż tutaj tych, ja jestem przy tych liniach wysokiego napięcia.
Że tu przyleciałem, żeby poszukać swoich magazynków, ale ja nie...
Ale tam była jedna broń, może byś ją wziął na razie.
Nie, no właśnie wziąłem ją, ale szukałem...
Lepiej mieć broń niż nie mieć.
Tak. Dobra.
Ty, gościa jakiegoś kiknęło? Za duży ping miał, nie? Serwer napisał.
Lecisz przez łąki?
Tak, widzisz te z wysokiego napięcia takie słupki niepołączone?
No, widzę, widzę.
To ja jestem tutaj.
A stoisz? Stoisz teraz?
Teraz stoję, tak.
No, to masz przed sobą zombiaka jednego w tych krzakach.
Widzę.
To ja lecę za tobą.
Widzę, ale może go... O kurwa. W krzakach siedział. Nie widzę, nie zauważyłem go. Skurwysyn jeden.
Za mną biegnie trzech.
No, za mną dwóch.
W sumie jakbyśmy znaleźli jakiś helikopter rozjebany, może obeszłoby się tylko, no, trzeba czymś wybić te zombiaki, nie? Które przy nim będą.
Kurde, no i nie pamiętam, gdzie to było tu. Jak on to obiegł w ogóle w koło i mnie zajebał. <laughs> Czy uderzył mnie. Jebany.
A mnie to
Mam helikopter dymiący. Jak dobiegniesz do ulicy, to pod kątem 45 stopni w lewo.
Widzę, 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 już go widzę.
Myślę, że trzeba będzie się skitrać tutaj w domku, wybić i pobiec sobie dalej.
No, też tak myślę.
Może jakąś amunicję znajdziemy. Chociaż kurde, wybić ich bez amunicji to będzie lipa.
No, w szczerym polu powiem ci, że nie wyobrażam sobie walki siekierą.
Ale uparci są, kurwa, tak daleko biegną za mną. O, rowerek.
Świetnie, tu kurwa nic nie ma, żadnej broni.
Widzę kapiszony do Winchestera. No, pusto jest. Chujowo.
Muszę sobie przetoczyć krew, mam już mało. Jeszcze tutaj spadłem.
I wiesz co?
Sierota.
Dobra. Chodź tu jeszcze, majster.
Po co?
Nie, nie, do tego mówię tutaj. O, dostał majster w łeb. Też mam już mało krwi. Ale...
A chcesz jedzenie? To wyciągnij sobie z plecaka i pogrzeb sobie tam jakiś jest.
No, jak masz?
Jest puszka i... Nie wiem, bo już w sumie tylko jedną puszkę mam.
Nie, w plecaku nie masz. Masz mięso surowe tylko.
A, to mam przy sobie. Sorry. Coś idzie.
Mhm. Jakiś rzeźnik.
To zostawiłem na ziemi tutaj.
Dobra. Tam się mota.
No chodź, lamusie.
Kuźwa. Co za zjebane gówno.
Co?
No, już działa, bo nie miałem przed tym natrafić na tą puchę.
Nic nie ma. To by też ten obraz tak przyciemnia i rozjaśnia się?
No, jak do słońca się wychodzi. O to ci chodzi?
Tak, nie, bo myślałem, że może jestem jakiś uszkodzony, czy jak. Mam jakieś dwa naboje, 12 nabojów do jakiegoś... Dobra, wezmę, może się znajdzie taki. Co to jest ten